Dzisiaj zajmiemy się tematem skutków dorastania z rodzicami uzależnionymi od alkoholu, a tym samym rodzicami dysfunkcyjnymi. Zaburzenia związane z nadużywaniem alkoholu dotykają nie tylko samego uzależnionego, ale także osoby w jego życiu i grupy osób. Ponieważ uzależnienie jest zaburzeniem angażującym całą, ale to kompletnie całą rodzinę. Małżonkowie, rodzeństwo, rodzice i dzieci również doświadczają konsekwencji uzależnienia. Picie alkoholu odbierane jest po macoszemu i często jest synonimem aktywności towarzyskiej, na którą oczywiście jest społeczne przyzwolenie. Właśnie ta społeczna akceptacja alkoholu sprawia, że niektórym łatwo jest rozwiązać zależność od alkoholu lub uzależnienia od niego. Ta niezdolność do kontrolowania picia alkoholu może powodować, że osoby nie wywiązują się ze swoich obowiązków w pracy, domu, szkole. Kiedy rodzic jest uzależniony od alkoholu i nie może sprostać swoim obowiązkom, mogą wystąpić negatywne skutki dla dziecka, które mogą trwać aż do jego dorosłości. I z takim bagażem dziecko wchodzi w dorosłe życie właśnie. Posiadanie rodzica alkoholika może mieć wpływ na wszystkie aspekty życia dziecka. Co ciekawe, dzieci, których rodzice są alkoholikami, są około 4 razy bardziej narażone na nadmierne picie w pewnym momencie swojego życia. Czasem jest to bardzo wczesny okres, czyli nawet 10, 12, 13 lat. Można to przypisać czynnikom genetycznym związanym z uzależnieniem lub normalizacji niezdrowych nawyków picia w ich rodzinie. Osoby te mogą doświadczać samotności, depresji, lęku, poczucia winy, problemów z gniewem i niezdolności do zaufania, o czym mówiłem wcześniej. Zbadanie typowych środowisk i związanych z nimi traum może pomóc tak zwanym DDA czy DDD w leczeniu ran psychologicznych spowodowanych przez uzależnienie ich rodziców.
Obecnie szacuje się w Polsce, że problem alkoholizmu dotyczy około blisko już 1,5 do 2 milionów ludzi i oczywiście wszystkich kręgów powiązań. Kiedy rodzic jest zajęty utrzymywaniem swojego uzależnienia, często nie zaspokaja podstawowych potrzeb swojego dziecka. Potrzeby te obejmują odżywianie, zapewnienie bezpieczeństwa, edukację, okazywanie uczuć i wszelką opiekę. Jeśli te podstawowe potrzeby nie są zaspokajane, rodziny, z których wiele jest obciążonych nadużywaniem, mogą być wypełnione chaosem i niepewnością. I w większości wypadków tak jest. Dzieci mogą być narażone na kłótnie, przemoc fizyczną, słowną, emocjonalną lub po prostu nie wiedzieć, co będzie za chwilę. Nieprzewidywalne i niepewne otoczenie może sprawić, że dziecko będzie się czuło niepewnie we własnym domu. Mogą czuć się uwięzione i nie mogą uciec od bólu psychicznego spowodowanego uzależnieniem i dysfunkcją emocjonalną. Dzieci mogą obwiniać się o to, że ich potrzeby nie zostały zaspokojone, co może prowadzić do poczucia wstydu i niegodności. Ponadto zwiększone trudności w środowisku szkolnym i społecznym mogą być wynikiem tego rodzaju sytuacji, która ma miejsce w ich domu. Dzieci z rodzin z uzależnieniem i dysfunkcją emocjonalną mogą dojrzewać w przyspieszonym tempie tylko po to, żeby przeżyć. W tych domach dzieci mogą być zmuszone do podjęcia roli opiekuna dla swoich rodziców lub rodzeństwa, co jest nagminne. Chociaż przyjęcie tego typu roli rodzinnej w młodym wieku może być dużą presją, pewne pozytywne cechy charakteru mogą się rozwinąć. Efekty te obejmują odporność, empatię, odpowiedzialność i determinację. Dorastanie z takim rodzicem uzależnionym i dysfunkcyjnym zarazem sprzyja powstawaniu niekorzystnych doświadczeń z dzieciństwa, tzw. syndromów DDA, DDD. Dorastanie z jednym lub obojgiem rodziców uzależnionych może również skutkować objawami zespołu stresu pourazowego w dorosłym życiu. Objawy te Obejmują nadmierną czujność, potrzebę kontroli, trudności z widzeniem, dostrzeganiem, czuciem, nazywaniem emocji oraz cholernie niską samooceną. Jeśli nawet tylko jeden z tych objawów jest obecny w Twoim życiu, to może wskazywać na tak zwaną traumę z dzieciństwa. Hiperczułość. Osoba, która jest nadwrażliwa, doświadcza zwiększonego stanu świadomości, która powoduje wrażliwość na otoczenie. Ta uważność może być nadmierna i może rozpraszać w środowisku pracy, życiu rodzinnym i innych relacjach. Znajomość wszystkich możliwych zagrożeń jest ważna dla osoby hiperwrażliwej, nawet jeśli te zagrożenia mogą być nierealne. Jest prawdopodobne, że hiperczułość wynika ze wstydu i bólu, którego dana jednostka, dana osoba doświadczyła w dzieciństwie z rodzicami dysfunkcyjnymi. Z tego powodu dzieci mogą być świadome wszystkich potencjalnych niebezpieczeństw w swoim młodym życiu. Potrzeba kontroli. Ze względu na brak stabilności w rodzinach, gdzie spotykamy rodziców dysfunkcyjnych, uzależnionych, dzieci bardzo często czują się bezbronne i bezradne. Ten brak kontroli często powoduje niezdrowe skupienie się na kontrolowaniu swojego życia, sytuacji lub zachowań osób z otoczenia. Intensywna potrzeba kontroli może właśnie prowadzić do problemów z tworzeniem i utrzymywaniem intymnych związków. Trudności z emocjami. Dzieci z rodzicami dysfunkcyjnymi uczą się ukrywać swoje emocje jako tak zwany mechanizm obronny. Negatywne emocje takie jak smutek, złość, zażenowanie, wstyd, frustracja bardzo często są ukrywane, aby stworzyć poczucie zaprzeczenia. Bycie w zaprzeczaniu pozwala dzieciom czuć się bezpiecznie. Ukrywanie swoich negatywnych, niewspierających emocji przez dłuższy czas może spowodować wyłączenie wszystkich emocji w dorosłym życiu. Pozytywne emocje, wspierające emocje mogą stać się równie trudne do wyrażenia jak te negatywne.
Niska samoocena może być również wynikiem posiadania rodziców dysfunkcyjnych, ponieważ dzieci są zależne od swoich opiekunów. Ich postrzeganie siebie rozwija się jako odzwierciedlenie tego, jak są postrzegane przez swoich rodziców, przez swoje autorytety z dzieciństwa. Nieobecny rodzic z chorobą alkoholową na przykład, czyli człowiek dysfunkcyjny, może nie zapewnić dziecku prawidłowego postrzegania siebie, co może znowu spowodować trwające całe życie problemy z samooceną. Dzieci z takich rodzin, nawet gdy są już dorosłe, mogą zmagać się z niepewnością siebie, porównaniami społecznymi, pozytywnymi lub negatywnymi opiniami, nieprawidłowymi granicami, zwątpieniem w siebie i nieumiejętnością przyjmowania pomocy od kogokolwiek. Ważne, żeby pamiętać, że nie jest to ich wina. Trauma, jakże popularne słowo w ostatnich czasach. Wymienia się cztery podstawowe kroki, które mogą podjąć DDA, DDD, aby poradzić sobie z szeroko pojętą traumą. Krok pierwszy. Zbadaj historię przeszłości, aby móc puścić wszelkie zaprzeczenia i żałobę po traumie. Robi się to po to, aby uznać i odkryć swoją rzeczywistość, a nie po to, żeby obwiniać innych. Bycie uczciwym wobec siebie podczas tego kroku jest cholernie, ale cholernie niezbędne i ważne. Krok drugi. Połącz przeszłość z teraźniejszością, aby ustanowić poczucie nowego kierunku. Osiąga się to poprzez określenie, w jaki sposób przeszły ból, przeszła strata, przeszłe cierpienie wpływają na to, kim jesteś dzisiaj. Zakwestionowanie uwewnętrznionych przekonań, krok trzeci, które przeszkadzają w prowadzeniu własnego życia. Bolesne przekonania wyniesione z dzieciństwa muszą zostać porzucone, aby zrobić miejsce na nowe. I krok czwarty. Naucz się nowych umiejętności, które nie zostały nabyte w dzieciństwie, bez względu na to, ile masz dzisiaj lat. Ten krok obejmuje również zdobycie większej pewności siebie w umiejętnościach nabytych w młodym wieku.
Naucz się też radzić sobie w zdrowy sposób. Co to znaczy? Chociaż skutki dla dzieci wynikające z dorastania z rodzicami dysfunkcyjnymi mogą trwać przez całe dorosłe życie, ważne jest, aby pamiętać, że dzieci w takich sytuacjach muszą zrobić wszystko, co w ich mocy, aby sobie poradzić i przetrwać. Wina, nieufność, zaprzeczanie, niezdolność do wyrażania emocji, wstyd, potrzeba kontroli, niska samoocena, empatia, dojrzałość i odpowiedzialność rozwijają się w odpowiedzi na ich chaotyczne i niestabilne środowisko. Poprzez szczerość wobec samego siebie i uznanie wpływu, jaki wywarł ból, DDD i DDA mogą odpuścić i ruszyć do przodu. Dzieci, które wychowywały się w domu dysfunkcyjnym, w domu alkoholowym, w domu przemocowym, rozwijają podobne cechy i właściwości osobowości. Przez to łatwiej to szybciej zauważyć. Ważna informacja, myślę, dla wszystkich dzisiaj pogubionych w swoim dorosłym życiu jest taka, że można z tego wyjść tak szybko, jak tylko sobie na to pozwolisz. Podczas spotkań z moimi klientami, dorosłymi facetami i kobietami prowadzącymi biznesy, piastującymi odpowiedzialne stanowiska w firmach prywatnych, w firmach państwowych, zauważam, że nieprzepracowanie, niezrozumienie, niezauważenie swojego dzieciństwa i wszystkich niedoborów, deficytów, w jakim weszli w życie, powoduje, że są nieszczęśliwi. Warto się nad tym zastanowić i zrozumieć, dlaczego mam takie, a nie inne życie i jak to życie z dzieciństwa, moja młodość, mój okres dojrzewania w rodzinie dysfunkcyjnej ma wpływ na moje tu i teraz. Następnym tematem i następnym odcinku, jakim się zajmiemy, to schematy. Ja nazywam się Michał Mokrysz, pomagam wychodzić z uzależnień. Zapraszam.